Czołem crossfiterzy. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Nazbierałem trochę sprzętu, Wy też możecie nazbierać książek. Przecież ich i tak nie czytacie, do czegoś się w końcu przydadzą. Lub czegokolwiek tak naprawdę, co jest w miarę równe. Mogą być klocki drewna na przykład, tak? Wasze zadanie na dzisiaj to jest 5 rund wyprostów nóg w pozycji L oraz burpee, 12 burpee. Za każdym razem staramy się, żeby te burpee przeskakiwać coraz wyżej nad rurką. Czyli coś jak bar facing burpees. Co to są wykopy w pozycji L? Jeśli ktoś nie może tego zrobić, niech przytrzyma po prostu 20 sekund w tej pozycji. Tak, każdy jest w stanie zrobić, tylko jeśli ma z tym problem, po prostu powinien sobie troszeczkę wyżej podnieść to, co ma pod rękami. Wykop w pozycji L jest to po prostu wyprost nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W ten sposób zaczynamy każdą rundę burpee. Pierwsza runda burpee, niech to będą zwykłe burpee. 12 powtórzeń zwykłych burpee. Ja będę robił po 4. Na całe stopy lądowanie, ręce nad głowę. Raz. Dotknięcie do ziemi klatą. Dwa. Trzy. Cztery. Jak zrobicie taką rundę, 10 kopnięć, 12 burpee, macie minutę przerwy. W tej minucie proszę wykonać sobie podwyższenie dla czegoś, nad czym będziecie skakać. I znowu zaczynamy od wykopów. Raz, dwa i tak do 10. I 12 burpee twarzą do naszego kijka. Raz, dwa, trzy, cztery. I idziemy do góry. Mamy minutę przerwy. I jedziemy dalej. Raz, dwa i do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, do 12. Minuta przerwy.
Tu już się zaczyna robić ciekawie. Za każdym razem prezentuję trochę inną technikę burpee. I jedziemy. Raz, dwa, do 10. Teraz burpee tak zwane dostawiane. Raz, dwa, trzy, cztery i do 12. Ostatnia runda niech będzie hardkorowa. No to lecimy. Raz, dwa, 10. No i tutaj można wziąć rozbieg. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście każdy niech dostosuje wysokość do własnych możliwości. Jak macie pytania, piszcie, dzwońcie, ja chętnie Wam pomogę. Możecie napisać w komentarzu w ostatniej rundzie, jaką najwyższą wysokość mieliście. Pozdrawiam Was, cześć!